Czy odbierać pisma od wierzycieli? Bank, jakieś tam inne parabanki, chwilówki i tak dalej, i tak dalej, czy od nowego wierzyciela, bo dług został sprzedany. Otóż nie. Nie odbieramy, bo oni wtedy będą mogli wykazać, że prowadzili z nami korespondencję, próbowali się polubownie dogadać. Z banku, jeżeli mamy, powinęła nam się noga, nie spłacamy, wiemy, że zaraz będzie wypowiedzenie umowy, nie odbieramy wypowiedzenia. Wytrącacie sobie broń z ręki, tak? To ich obowiązek jest doręczyć Wam prawidłowo wypowiedzenie umowy, a wcześniej wezwanie do zapłaty. Jeżeli tego nie zrobią, punkt dla Was. Także pamiętajcie, nie odbieramy niczego poza przesyłkami sądowymi, tak? E-sąd w Lublinie, sąd rejonowy właściwy do Waszego miejsca zamieszkania. Nic więcej Was nie interesuje. Po co sobie zawracać głowę bzdurami, rzeczami? Tam nic ciekawego w tych pismach nie będzie. Nic, co Was uspokoi, załatwi sprawę. Nie. A jeżeli bank wysyła Wam ugodę, to znaczy, że wie, że jest coś, czego nie powinno tam być, a Wy jeszcze tego nie widzicie. Pamiętajcie o tym, dlatego kategorycznie nie. Nie odbieramy żadnych pism od wierzycieli, interesują nas tylko pisma sądowe. Pozdrawiam, Kancelaria A.N.A.